Odnośnie dworca i przejścia podziemnego. Było kiedyś mówione, że będzie kiedyś budowane i ja chciałem się dowiedzieć, czy coś w tej sprawie się ruszyło, coś wiadomo.
Znasz sprawę?
Nie, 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 nic się w tej sprawie nie.
Mhm. Ja, ja wiem tylko tyle, że gdzieś pojawiły się jakieś informacje z bliżej nieokreślonego w tym momencie źródła o tym, że rzekomo gdzieś prowadzone są rozmowy na ten temat. Natomiast ja uważam, że, że dworzec nie powinien powstać przed kilkoma laty bez tego przejścia podziemnego, bo całą ideą remontu dworca i przejęcia go przez poprzednie władze od P K P, czyli ze spółki do mienia gminnego i wzięcia na gminne barki odpowiedzialności również inwestycyjnej, nie tylko utrzymaniowej, ale inwestycyjnej w tą przestrzeń, miało na celu usprawnienie procesu wykonania przejścia podziemnego po to, żeby skomunikować dwie części miasta po jednej stronie i po drugiej stronie torów. Sami Państwo wiedzą, jak funkcjonalny albo jak niefunkcjonalny, już tak wprost mówiąc, jest parking, który jest bezpośrednio w odległości pięćdziesięciu metrów od, od dworca, a trzeba iść bodajże dwanaście minut dookoła, przechodząc przez, przez przejazd kolejowy, po to, żeby się skomunikować pieszo pomiędzy parkingiem a, a dworcem. Jeżeli tylko pojawią się jakiekolwiek realne możliwości, na pewno będziemy chcieli skorzystać z takiej formuły i, i starać się naprawić tą sytuację.